Cześć, witam Cię serdecznie. Zajmiemy się dzisiaj cechami podzielności przez cztery, dwadzieścia pięć i sto, czyli rozpoznawaniem, czy jakaś liczba dzieli się właśnie przez cztery, dwadzieścia pięć lub sto bez wykonania dzielenia na podstawie praktycznie samego jej wyglądu. Przypomnijmy sobie cechy podzielności. To są wszystkie takie sposoby na rozpoznawanie za pomocą albo samego wyglądu, albo jakichś prostych operacji, czy jakaś liczba dzieli się przez inną bez wykonania tego dzielenia. A co to znaczy, że jakaś liczba dzieli się, czy inaczej mówiąc jest podzielna przez na przykład cztery? To znaczy, że dzieli się przez nią bez reszty. Cechy podzielności przez cztery, dwadzieścia pięć i sto są troszeczkę bardziej skomplikowane niż cechy podzielności przez dwa, pięć i dziesięć, którymi zajmowaliśmy się ostatnio, ale nadal są dość proste. Weźmy pierwszą z nich. Liczba jest podzielna przez cztery, gdy jej dwie ostatnie cyfry tworzą liczbę podzielną przez cztery. To znaczy, że tu musimy patrzeć już nie na ostatnią cyfrę, ale na dwie ostatnie cyfry. Weźmy jakiś przykład. Liczba dwadzieścia cztery tysiące osiemset czterdzieści. Patrzymy na dwie ostatnie cyfry. Dwie ostatnie cyfry tworzą nam liczbę czterdzieści. I teraz musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy czterdzieści jest liczbą podzielną przez cztery. czterdzieści dzielone przez cztery to jest dziesięć. W związku z tym jest podzielna przez cztery. To oznacza, że cała liczba dwadzieścia cztery tysiące osiemset czterdzieści jest podzielna przez cztery. Weźmy inny przykład. pięćdziesiąt siedem tysięcy dwadzieścia sześć. Patrzymy na dwie ostatnie cyfry. Tworzą one liczbę dwadzieścia sześć. I teraz musimy odpowiedzieć na pytanie, czy dwadzieścia sześć da się podzielić przez cztery. Można to zrobić za pomocą znajomości tabliczki mnożenia i przypomnieć sobie, czy cztery razy jakaś liczba daje nam dwadzieścia sześć, ale można to zrobić jeszcze na drugi sposób. Gdybyśmy dwadzieścia sześć dzielili przez dwa, to otrzymamy trzynaście i teraz zastanawiamy się, czy trzynaście da się jeszcze raz podzielić na dwa. Jeśli tak, to znaczy, że dwadzieścia sześć by się dzieliło przez cztery. Jeśli nie, to znaczy, że nie dzieli się przez cztery. dwadzieścia sześć na dwa, trzynaście, ale trzynaście jest już liczbą nieparzystą, czyli przez dwa ponownie jej nie podzielimy. Czyli liczba ta pięćdziesiąt siedem tysięcy dwadzieścia sześć nie jest podzielna przez cztery. Weźmy teraz cechę podzielności przez dwadzieścia pięć.
Jest ona trochę podobna. Liczba jest podzielna przez dwadzieścia pięć, gdy jej dwie ostatnie cyfry to albo dwa zera, albo dwadzieścia pięć, albo pięćdziesiąt, albo siedemdziesiąt pięć. Czyli w obu tych cechach podzielności patrzymy na dwie ostatnie cyfry. Tylko tam w podzielności przez cztery ta liczba, którą tworzą dwie ostatnie cyfry, ma się dzielić przez cztery. A tu mamy cztery możliwe końcówki, czyli mamy inaczej cztery końcówki, które się dzielą przez dwadzieścia pięć. No to weźmy przykład. siedemdziesiąt osiem tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć. Patrzymy znowu na dwie ostatnie cyfry. Tworzą one liczbę siedemdziesiąt pięć, czyli jedną właśnie z tych czterech możliwości. Czyli tak, liczba siedemdziesiąt osiem tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć dzieli się przez dwadzieścia pięć. Weźmy inny przykład. czterysta dwadzieścia osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt cztery. Patrzymy na dwie ostatnie cyfry, mamy tam pięćdziesiąt cztery, czyli nie jest to ani zero zero, ani dwadzieścia pięć, ani pięćdziesiąt, ani siedemdziesiąt pięć. Czyli ta liczba nie dzieli się przez dwadzieścia pięć. I trzecia cecha podzielności. W niej również będziemy patrzeć na dwie ostatnie cyfry, ale tym razem muszą to być już tylko i wyłącznie dwa zera. Liczba jest podzielna przez sto, gdy jej dwie ostatnie cyfry to zero, zero. No to dla przykładu czterdzieści siedem tysięcy sześćset ma na końcu właśnie dwa zera, czyli ta liczba jest podzielna przez sto. Inny przykład. pięćdziesiąt cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt. Patrzymy na dwie ostatnie cyfry, ale tu mamy sześćdziesiąt, mamy tylko jedno zero, to jest za mało. sześćdziesiąt to nie zero zero, czyli ta liczba przez sto się nie podzieli. Podzieliłaby się przez dziesięć, bo jedno zero wystarczy do podzielności przez dziesięć, ale przez sto już nie. Pamiętajmy też o tym, że jeżeli mamy liczbę, która tych zer na końcu mamy więcej, na przykład czterdzieści siedem tysięcy, to nadal patrzymy, dwie ostatnie cyfry to są dwa zera, czyli czterdzieści siedem tysięcy przez sto oczywiście też się dzieli. Zachęcam Cię teraz do wykonania prostego ćwiczenia.
Mamy tutaj pięć liczb. dwieście trzydzieści sześć, trzydzieści trzy tysiące pięćset, czterdzieści cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery, dziewięćdziesiąt osiem tysięcy siedemset dwadzieścia pięć i dziewięćset dwadzieścia siedem tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć. Spróbuj wybrać spośród nich liczby podzielne przez cztery, podzielne przez dwadzieścia pięć i podzielne przez sto. Zatrzymaj na chwilę nagranie, a po wykonaniu tego ćwiczenia wznów je ponownie. I pokazuję teraz właściwą odpowiedź. Podzielne przez cztery będą dwieście trzydzieści sześć, dlatego że jej dwie ostatnie cyfry tworzą liczbę trzydzieści sześć. I tu ponownie albo z tabliczki mnożenia trzydzieści sześć dzielone przez cztery to jest dziewięć, czyli dzieli się przez cztery, albo dzieląc sobie najpierw na dwa, trzydzieści sześć na dwa to jest osiemnaście, a osiemnaście można jeszcze raz podzielić na dwa, to będzie dziewięć. Więc na pewno trzydzieści sześć jest dobrą końcówką. Drugą taką liczbą będzie trzydzieści trzy tysiące pięćset. I tutaj być może niektórzy mogli popełnić błąd, bo tu dwie ostatnie cyfry to dwa zera, czyli krótko mówiąc jest to zero. A pamiętajmy, że zero dzieli się nie tylko przez cztery, ale też przez pięć, przez sześć, przez dwadzieścia. zero możemy podzielić przez każdą z tych liczb, czyli przez czwórkę ona się dzieli, więc dwa zera na końcu też są dobre. Kolejną liczbą, która będzie tu dobra, jest czterdzieści cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery. Jej dwie ostatnie cyfry tworzą liczbę czterdzieści cztery, a czterdzieści cztery da się podzielić przez cztery, jest to jedenaście. W dwóch ostatnich liczbach końcówka dwadzieścia pięć oczywiście nie dzieli się przez cztery i końcówka siedemdziesiąt pięć też się nie dzieli przez cztery. Są to końcówki nieparzyste, więc nie podzielimy ich nawet przez dwa, a co dopiero przez cztery. Teraz podzielne przez dwadzieścia pięć. Podzielne przez dwadzieścia pięć mamy tutaj po pierwsze trzydzieści trzy tysiące pięćset, bo jej dwie ostatnie cyfry to dwa zera, dziewięćdziesiąt osiem tysięcy siedemset dwadzieścia pięć, bo tu na końcu mamy dwadzieścia pięć, i trzecia dziewięćset dwadzieścia siedem tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć, bo tu mamy znowu jedną z tych czterech końcówek, czyli siedemdziesiąt pięć. Przypominam, że równie dobrze mogłoby na końcu być też pięćdziesiąt, też byłoby dobre.
I ostatnie podzielne przez sto, czyli takie, które mają mieć na końcu dwa zera. I tu mamy tylko jedną taką liczbę. trzydzieści trzy tysiące pięćset. Dwie ostatnie cyfry dwa zera, czyli podzielna przez sto. Jeśli wszystko liczby wskazałeś prawidłowo, albo wiesz już ewentualnie, na czym polegał Twój błąd, to zapraszam Cię do podsumowania. Jeśli nie, spróbuj wrócić do odpowiedniego fragmentu i posłuchać jeszcze raz. Podsumowując, liczba jest podzielna przez cztery, gdy jej dwie ostatnie cyfry tworzą liczbę podzielną przez cztery. Liczba jest podzielna przez dwadzieścia pięć, gdy jej dwie ostatnie cyfry to zero, zero, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt lub siedemdziesiąt pięć. I liczba jest podzielna przez sto, gdy jej dwie ostatnie cyfry to dwa zera. Warto zapamiętać te cechy podzielności i stosować je w różnych zadaniach. Zapraszam Cię do obejrzenia moich innych filmów. Znajdziesz tam między innymi inne cechy podzielności. Prostsze od nich i bardziej skomplikowane. Znajdziesz również zadania na zastosowanie cech podzielności. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do zostawienia lajka, komentarza lub subskrypcji. Do zobaczenia. Dziękuję za uwagę.